Cześć, z tej strony Paweł Dąbrowski, firma Cleaning Support. Dzisiaj opowiemy sobie o preparacie Un-Duz-It Unleashed. Un-Duz-It Unleashed to połączenie neutralizatora zapachu moczu i odplamiacza. Zawiera w sobie enzymy, enkapsulatory i środki utleniające. Un-Duz-It Unleashed skuteczny będzie nawet na najstarszych plamach z moczu. Można go używać zarówno na powierzchniach twardych, jak i materacach, dywanach, a nawet powierzchniach chropowatych. Jeszcze niedawno, aby usunąć plamę z moczu, musieliście używać kilku preparatów. Należało użyć neutralizatora zapachów, potem prespraya enzymatycznego, potem detergentu do wypłukania tego wszystkiego. Dzisiaj wystarczy Un-Duz-It Unleashed. Jest to preparat, którym możecie zrobić te wszystkie czynności za jednym razem. Czy Un-Duz-It Unleashed może być używany na dywanach wełnianych? Un-Duz-It Unleashed co prawda nie posiada certyfikatu WoolSafe, niemniej jednak został dokładnie przetestowany przez firmę OdorX na wszystkich możliwych powierzchniach wełnianych i jest to preparat bezpieczny. Zawsze jednak zalecamy zrobienie testu stabilności kolorów, w szczególności w przypadku znacznej wartości dywanu czy mebla tapicerowanego. W jaki sposób używamy preparatu Un-Duz-It Unleashed? Un-Duz-It Unleashed jest to preparat, który używamy powierzchniowo. Załóżmy, że plama ma wielkość 10 cm. Należy pamiętać, że mocz migruje nie tylko na zewnątrz, ale i też w środku plamy. Dlatego zaleca się powiększenie powierzchni zalanej preparatem Un-Duz-It Unleashed dwukrotnie. Krótko mówiąc, jeżeli plama ma 10 cm, rozlewamy 20 cm dookoła. Un-Duz-It Unleashed został przewidziany jako preparat do usuwania plam. Nie powinniśmy go używać na dużych powierzchniach. Nie ma większego sensu zalewania preparatem na przykład 100 czy 200 metrów wykładzin. Preparat Un-Duz-It Unleashed powinniśmy tylko i wyłącznie stosować punktowo. Co zrobić, jeśli nie widać plamy z moczu? Plamy z moczu potrafią się dobrze kamuflować i czasami ciężko jest je zauważyć. Jeżeli mamy dywan, możemy go podnieść do góry nogami i zobaczyć, gdzie jest plama. W przypadku wykładziny nie będzie to już takie proste. Dlatego warto zawsze stosować lampę UV. O lampach UV nagramy kolejny filmik.
W jaki sposób stosować preparat Undazyt Unleashed? Undazyt Unleashed jest to preparat, który działa aktywnie przez 1 godzinę. Należy pamiętać, że po godzinie działania preparatu powinniśmy go wypłukać czystą wodą lub dedykowaną płukanką. Co zrobić, jeśli preparat Undazyt Unleashed nie usunął jednak plamy? W takiej sytuacji warto pamiętać, że mocz to bardzo wiele różnych składników i niektóre leki zawierają w sobie syntetyczne barwniki, które należy zneutralizować już innymi preparatami. Zdarza to się niezwykle rzadko, niemniej jednak zawsze przy sobie warto mieć taki preparat jak Red X, który służy notabene właśnie do usuwania syntetycznych barwników. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie preparatu Undazyt Unleashed, zachęcam do komentowania lub pisania wiadomości na naszej stronie. Ja Wam dziękuję za uwagę. Nazywam się Paweł Dąbrowski. Cześć!